Ty ostatnio bardzo mocno poświęcałaś się przygotowaniom do swojego najnowszego programu. No już y, możemy podziwiać właściwie, to jest chyba dobre słowo, bo patrząc na to, jak ty przekraczasz te granice, no to jest po prostu wow, podziw. E, Jakie masz impresje, gdy patrzysz na ten program już, gdy jest zmontowany, gdy przypominasz sobie emocje, które ci towarzyszyły w tych momentach, kiedy zapewne mówiłaś, że nie dasz rady?
Po pierwsze, to jest taki program, który naprawdę i mi, i też patrząc po reakcjach widzów, daje takie poczucie, że niemożliwe nie istnieje, że naprawdę można e, zrobić bardzo dużo, dużo więcej niż sami się po sobie tego spodziewamy. To jest najważniejsze przesłanie, jakie chciałabym, żeby e, z tego programu wybrzmiało. Em, Cieszę się, że ten program oddaje trud, bo tego się bałam e, w trakcie robienia go, że my się tak bardzo męczymy, my wszyscy, cała produkcja, e, moi konkurenci, e, naprawdę byliśmy wrzucani w bardzo ekstremalne doświadczenia i bałam się, że to nie przejdzie przez ekran, że widz nie będzie miał wytłumaczenia, jak naprawdę trudno było. Ale patrząc po reakcjach naprawdę e, bardzo żywiołowych, wiem, że ludzie to widzą i, i też odczytują ten program tak, jak powinni, czyli że to nie jest program o mnie, to jest program o przekraczaniu siebie i o kobietach.
Czy będzie drugi sezon tego wyjątkowego show?
Skończyłam zdjęcia do pierwszego sezonu trzy dni temu. Nie ukrywam, że jestem wykończona. E, są robione przymiarki, ale na razie o tym w ogóle nie myślę, bo prosto z planu pojechałam na obóz sportowy, z którego wróciłam dzisiaj. W sobotę wylatujemy na majówkę, wracamy za tydzień i dopiero wtedy, jak odpocznę, usiądę spokojnie, zobaczę też e, i, prze-, i przegadam to z moją rodziną, bo dla nich to była też bardzo duża e, lekcja takiego mm, przeprogramowania życia, bo oni jednak dostosowywali swoje kalendarze do moich e, i do Radzia, który jednocześnie e, cały czas robił swoje rzeczy, swoje programy i e, muszę też przegadać to z nimi.